Dzień dobry, vlogmas ósmy. Wstawiam właśnie wodę na kawę. Jest, uwaga, godzina dziesiąta trzydzieści trzy. Nie wiem, czy to zobaczycie. Ale ja niedawno wstałam. Obudziłam się. Właściwie to przebudziłam się ósma dwadzieścia. I tak leżałam, leżałam i zasnęłam znowu. I się obudziłam o dziesiątej równej. Więc no, woda się gotuje, a my lecimy teraz do kalendarzy. Otworzymy sobie kalendarz, zobaczymy, co tam dzisiaj było. Wczoraj była mega dobra ta czekolada. No, montuję dla was, znaczy zapisuję się mi dla was film wczorajszy, który był trochę, no, krótki, ale no, była też mama, a ja przy kimś też nie lubię nagrywać. Muszę się właśnie tego nauczyć, żeby też przy kimś nagrywać. Dzisiaj jest ósmy, co nie? No, dzisiaj jest ósmy. Ósemeczka w kinderku.
Dobra, nie umiałam sobie poradzić, ale jest dobrze. Kinder Mini. Zwykły, te Kinder Mini mamy. Proszę bardzo. Natalia jeszcze śpi, więc wybaczcie. Natalia się musi obudzić. Hmm, wczorajszy, tak jak mówiłam, był krótki, mega krótki. Dobra. O! Dzisiaj mamy zielone. Dzisiaj mamy takie zielone rzeki i one są z białym tyłem. Fajnie. Coś innego. Fajnie. I nasz kalendarz Navy. O! Awaria. Mamy dzisiaj maska kuracja odbudowująca jagodowa. Taka. Że fajnie, bo mamy maskę do laminacji, maskę odbudowującą. Fajnie, fajnie. Widziałam, że w Rossmannie się też pojawiły pełnowymiarowe produkty tego. Więc <laughs> nie wiem, nie skuszę się na razie na nic, bo tego będę mieć dużo, mega dużo. E, bo te, teraz tak na vlogmasach to zaczęłam testować, żeby też to używać jak najszybciej. A nie, żeby to leżało przez, wiecie, pół roku. Jak to się mówi, tylko żeby to na bieżąco, na bieżąco, moi drodzy, używać. Zrobimy kawę, zjemy sobie coś i będziemy się ogarniać do pracy.
Ubrałam się, e, zrobiłam sobie drugiej kawy, takiej już zwykłej, rozpuszczalnej, bo ja robiłam mrożon-, mrożoną ala, mrożoną bez lodu, jak to się mówi, bo były na promce przecenie, to wzięłam, a ja lubię czy, e, no, mrożoną, czy taką normalną pić, e, dwunasta dziesięć. Jeszcze mam trochę czasu do wyjścia, ale sobie tutaj właśnie sprzątam, e, poodkurzałam w studiu. Mnie denerwowało to, że tam jest brudno, więc zjadłam śniadanko, zjadłam w ogóle na śniadanko. Co jadłam na śniadanie? E, wczorajszy obiad sobie troszkę zjadłam. Robiliśmy zapiekankę z e, ziemniaczaną, z mięsem mielonym e, w sosie e, śmietanowo-pomidorowym. Była zarąbista. Coś takiego, wiecie, innego, nie tylko mielone i ziemniaki, tylko mielone i ziemniaki w innej <laughs> wersji, w wersji zapiekanki. Muszę sobie, powiem wam, kupić na sztućce ten organizer, bo kupiłam kiedyś, ale za duży, bo ja kupiłam ten rozsuwany, a ja mam trochę małe szuflady, więc nie mogę mieć takiego rozsuwanego, bo u mnie to nie zdaje egzaminu i nawet się nie mieści. Więc chyba trzeba będzie coś takiego poszukać przed świętami, może jeszcze się uda kupić. Bo to, jaki tu jest syf, to jest masakra. Nawet nie chcę wam pokazywać. Wszystko pomieszane, poplątane. Już powinnam to dawno zrobić, ale no cóż, mówi się trudno. I się to robi na ostatnią, można powiedzieć, chwilę przed świętami. Ja to mówię, ale to będzie na lata.
To tu, to tu, to tu, to tu. I to też tutaj. Także tu mamy już ogarnięte. E, kochani, jest dwudziesta trzecia prawie. To są minusy pracy popołudniowej. Ale nie ma co narzekać. Trzeba się cieszyć. Już jestem tak przyzwyczajona do tego, że mam te popołudniówki, że to nie jest dla mnie żaden, powiem wam, problem. Także let's go teraz do domu. Zrobiłam małe zakupy. Może wam pokażę, może nie. Zobaczymy. Ja jestem już, moi drodzy, w domu. Zjadłam sobie kolację, kupiłam sushi. Miałam taką ochotę na sushi, że to była masakra, więc wzięłam, zjadłam sobie. Wiem, że nie powinno się surowej ryby jeść na noc, ale przeżyjemy. Kupiłam y, pomarańcze w słoiku z goździkami. Y, kiedyś też to kupiłam, pokazywałam wam na vlogmasie albo vlogu. Y, I kupiłam też takie same, tylko maliny na spróbowanie do herbaty dodawać, więc zobaczymy. Na pewno będzie test tych malin na, na vlogach. Kupiłam aloes, który też wypiłam. No i to tyle z takich rzeczy, które y, kupiłam dzisiaj. Y, już powoli muszę zacząć myśleć o zakupach takich świątecznych. Co mam, co mi brakuje, co muszę jeszcze dokupować. Y, w sensie chodzi mi teraz o spożywkę, bo prezenty to tam mniejsza z tym. Y, to się ogarnie szybciej, ale spożywkę trzeba ogarnąć już jak najszybciej i <clears throat> żeby wiedzieć, co mam, a co jeszcze będę musiała dokupić. Jak to się mówi. Dobra, ja już kończę. Widzimy się jutro. Pamiętajcie, suby, łapy, komentarze i do zobaczonka.